There are people out there in our community who believe that these women got what they deserved.
Niektórzy uważają, że te kobiety mają to, na co zasłużyły. Gdyby nie zadawały się z pewnymi typami, nie robiły pewnych rzeczy, to by ich nie spotkało.
That if they weren't hanging out with who they were hanging out with or doing the things that they were doing, that they wouldn't be in this situation. And unfortunately, anybody can be in this situation.
Niestety, każdy może się znaleźć w tej sytuacji, nie tylko ci, którzy popełniają błędy.
It's not just people who do bad things. There could be many reasons why these women were killed, why they OD'd, whether it was a true OD or if it was an induced OD.
Te kobiety mogły zginąć z wielu powodów. Przedawkowanie mogło być przypadkowe albo wywołane. Mogły być zbyt kosztowne, przynosić zbyt mały zysk.
They could have been too costly, not bring in enough money. We don't have all the answers, but there could be many reasons why this happened.
Nie wiemy wszystkiego. To się mogło stać z wielu powodów.
It's estimated that $31.6 billion are in the sex trade right now.
Rynek seksualny szacuje się na ponad 31 miliardów dolarów.
And unfortunately, if you have a victim, once they get used up, they're expended, they're gone.
Niestety ofiary po zużyciu zostają usunięte, wykopane z życia poprzez trwałe okaleczenie, niepełnosprawność czy śmierć.
Whether they're kicked out of life, whether they're permanently injured, disabled, and or killed. So they're gone.
Nie ma ich.
Human trafficking in Ross County is very real.
Handel ludźmi w okręgu Ross to realność.
And I believe that these are girls who have been killed or given large amounts of drugs or forced to kill themselves because of their life, because of human trafficking.
Jestem przekonana, że dziewczyny zostały zabite. Dostały duże dawki narkotyków albo zmuszono je do samobójstwa w związku z handlem ludźmi.